O, wiecie, co to jest?
Jakoś bliska. Ja do niego pojechałem na rozmowę o całym średniowieczu.
Nie wiecie? Ja wam powiem.
Panie profesorze, mówię, pan się zna na średniowieczu, to tak głupie pytanie.
A po... Słoik, no tak, no słoik. A co w słoiku? Coś, no coś.
No niech pan pyta, niech pan pyta.
Tutaj jak, co Sunia chcesz? Chodź, pokaż się.
Pan wiadomo, że w średniowieczu.
Ojejku, nie liż mi. Później mówią, że mi pies mordę lizał.
On mówi, co?
Mm.
Ja mówię, nie no,
W tym słoiku, bo nalewki jak się robi, to ściąga się je z nad osadu, jak one tam się pomału klarują.
ciekawe, co pan mówi, bo ja dopiero całe średniowiecze chodziło świeczkami.
No i zostaje taka gęstwa.
Świeczniki takie, tak jakby
Ja mam tę kucharkę litewską z dziewiętnastego wieku, gdzie są jakieś przepisy, przepisy na wykorzystanie tego.
wymijali to, tak? One są tak,
A może wy znacie coś? Jakby to, to jest ten osad właśnie z, z, z nalewek. Jak to wykorzystać do jakichś deserów, sosów?
historia jest otwarta, powiem pani, że
Ktoś, coś? Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie.
On to teraz pamięta?
nie, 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 nic, nic, nic. To się, mówię, to szósty, siódmy rok to jest ucina się całość, tak?
Czyli tak naprawdę teraz pamięć.